Niemal równo rok temu jego życie i kariera piłkarska zawisły na włosku. Gdy cały świat z radością przyjmował informację o jego powrocie do zdrowia, eksperci nie dawali mu wielkich szans na kontynuowanie zawodowej gry. Tymczasem gwiazda duńskiej reprezentacji, człowiek, który zapewnił Brentford utrzymanie w ich pierwszym sezonie w Premier League, właśnie pisze niezwykłą historię, dołączając do drużyny Manchesteru United 12 miesięcy po tym, jak jego serce na moment przestało bić. Jeśli historia Christiana Eriksena także w Was wywołuje mocniejsze bicie serca, koniecznie zostawcie pod tym odcinkiem łapkę w górę. Partnerem kanału jest NobleBet, legalny polski bookmacher, który dla widzów kanału Futbolove przygotował specjalną ofertę. W sobotę 12 czerwca ubiegłego roku świat futbolu zamarł. Christian Eriksen, grający przed własną publicznością na stadionie Parken w Kopenhadze, w trakcie meczu z Finlandią na Euro 2020 upadł na murawę. Późniejsza diagnoza: zatrzymanie akcji serca.
What should I say? He was gone. How close were we? I don't know. We got him back.
Dzięki bohaterskiej postawie kolegów z drużyny, a także szybkiej i sprawnej akcji ratunkowej prowadzonej na oczach całego świata, piłkarza udało się uratować. Mimo że dziś po kilku miesiącach znakomitej gry w barwach Brentford wygląda, jakby nigdy nie opuszczał Londynu, to jego kariera stanęła na pierwszym zakręcie długo przed wydarzeniami z 12 czerwca. Eriksen kojarzony jest przede wszystkim z Tottenhamem i nic dziwnego, bo w koszulce Kogutów grał przez długie 6,5 roku. Mimo braku większych sukcesów z ekipą z północnego Londynu, indywidualnie wskoczył absolutnie na najwyższą półkę środkowych pomocników nie tylko Premier League.
Tries to place it straight to Eriksen. Goal Tottenham Hotspur. Christian Eriksen.
Here's Eriksen. Off the bar and in! Spurs are ahead!
Again, and here's Eriksen. Oh, it's gone in.
Z tego też powodu już latem 2019 po raz pierwszy w kontekście jego nazwiska mówiło się o możliwym transferze nie tylko do United, ale nawet Realu Madryt. W prasie pojawiały się kwoty rzędu 100 milionów euro i nawiązania do Luki Modricza czy Garetha Bale'a, którzy przed nim przecierali szlaki z White Hart Lane na Santiago Bernabeu.
Lato 2019 nie jest tu przypadkowe, bo to właśnie zakończony chwilę wcześniej sezon był dla Eriksena i całego klubu wyjątkowo udany. Tottenham, grający wcześniej regularnie w Lidze Europy i Pucharze UEFA, za sprawą m.in. Duńczyka zamienił europejskie rozgrywki drugiej kategorii na elitarną Ligę Mistrzów. I właśnie w sezonie 2018-19 drużyna pod wodzą Mauricio Pochettino doszła aż do finału. Mimo porażki z Liverpoolem, sam finał był największym sukcesem klubu od 35 lat i wygranego w 1984 roku Pucharu UEFA, a Eriksen za plecami Frenkiego de Jonga został wybrany drugim najlepszym pomocnikiem tamtego sezonu Champions League. W lidze po 3 latach z rzędu w pierwszej trójce Tottenham zajął czwarte miejsce, wciąż jednak gwarantujące trzeci z rzędu, a czwarty w ciągu 5 lat udział w Lidze Mistrzów. Dla Eriksena, który w sumie w tamtym roku w 51 meczach sam zdobył 10 goli i asystował przy kolejnych 17, wizja dalszej gry na White Hart Lane aż do końca wygasającego w czerwcu 2020 kontraktu przy coraz większym zainteresowaniu ze strony europejskich potentatów była nie do przyjęcia. Tak rozpoczęła się trwająca miesiącami saga związana z jego odejściem, w trakcie której Duńczyk nie tylko zaliczył zjazd formy, skutkujący m.in. mniejszą liczbą minut na boisku, ale też pogorszeniem stosunków z kibicami, którzy mając wciąż w pamięci to, jak wiele zrobił dla ich klubu na przestrzeni ostatnich miesięcy, w pewnym momencie mieli go serdecznie dość. Eriksen pracuje jak ktoś, kto dobrze wie, że za moment odejdzie. Brakuje mu motywacji. Wiele razy widać było, że nie jest sobą. Ja także musiałem zacząć budować zespół bez niego, dlatego często po prostu nie grał.
If you ask me if I think this is the best Christian Eriksen, I have to be honest and say no. I know clearly that a player in this situation doesn't perform at the highest level.
I tu zaczął się jego pierwszy życiowy i piłkarski dramat. Mimo słabej ostatniej rundy w Tottenhamie, wciąż był rozgrywającym światowego formatu, który w dodatku z uwagi na kończący się kontrakt był do wzięcia za pół darmo. Z tej okazji skorzystał jednak nie Real, Barcelona czy Manchester, a włoski Inter prowadzony przez Antonio Conte. Dla Nerazzurrich był to transfer sezonu. Piłkarz otrzymał gwiazdorski kontrakt, a na miejsce jego prezentacji wybrano słynną La Scalę, która miała bezpośrednio wskazywać, że oto w Mediolanie wylądował nowy piłkarski wirtuoz. Duńczyk nie okazał się jednak nowym Paganinim, który na deskach La Scali debiutował ponad 200 lat wcześniej. W trakcie półtora roku zamiast pierwszych skrzypiec grał na San Siro ogony, będąc przez zdecydowanie większą część tego czasu piłkarzem bez żadnego wpływu na grę orkiestry Conte.
Wiosną 2019 zaledwie dwa pełne ligowe mecze po 90 minut, do tego jeden gol i dwie asysty. W trakcie pierwszego pełnego sezonu na 21 pierwszych kolejek Serie A 11 poza boiskiem. W tym czasie 0 goli i żadnej asysty. Pół biedy, gdyby tak wyglądał sezon 22-letniego Eriksena trafiającego do swojego pierwszego poważnego klubu jako młody talent Ajaxu. Tymczasem mówimy o graczu uważanym za europejską czołówkę, który kilka miesięcy przed tragicznym Euro skończył 29 lat. Problem w tym, że od momentu zaplanowania ucieczki z Londynu tej jakości, przynajmniej na poziomie klubowym, nie był już w stanie prezentować. Początkowo Conte bronił go przedłużającą się adaptacją do nowego miejsca i stylu gry. Ale kiedy kolejne mecze, w tym te najważniejsze, spędzał nie podnosząc się z ławki lub symbolicznie pojawiając się na ostatnie minuty, stało się jasne, że na San Siro nikt nie ma zamiaru budować drużyny wokół niego. Eksperci nie ukrywali, że w systemie, jakim grał wówczas Inter, dla gracza o charakterystyce Eriksena zwyczajnie nie było miejsca, podważając tym samym w ogóle sens jego transferu. Po powrocie do zdrowia, poprzedzonym operacją i wszczepieniem rozrusznika serca, było już pewne, że choćby wskutek jasnych i bezwzględnych w tym zakresie przepisów Serie A, we Włoszech nie zagra już nigdy. Nie sposób nie odnieść wrażenia, że obydwie strony, rozwiązując umowę za porozumieniem, nie wydawały się tym faktem specjalnie zmartwione. Inter pozbył się gigantycznego obciążenia na liście płac, a sam zawodnik miał w tamtym czasie inne priorytety i zdawał sobie sprawę, że powrót na boisko, jeśli w ogóle będzie możliwy, będzie kosztował go sporo wysiłku. Wbrew pierwszym opiniom lekarzy i ekspertów, którzy wieszczyli koniec jego profesjonalnej kariery, Duńczyk szybko zapowiedział chęć dalszej gry i walki o swoją przyszłość. Jeszcze jesienią i zimą trenował najpierw indywidualnie, a następnie gościnnie na obiektach swoich byłych klubów Odense i Ajaxu Amsterdam. Z tym drugim miał nawet podpisać kontrakt, ale po odbudowaniu formy fizycznej zimą tego roku trafił pod skrzydła swojego byłego trenera z duńskiej młodzieżówki Thomasa Franka, prowadzącego angielski beniaminek Brentford, który zaoferował mu 6-miesięczną umowę.
Christian is a top player. It's an ongoing fairy tale, and I'm very pleased, of course, for that. What he brings to the teams in terms of his personality.
Tym sposobem dokładnie 14 lutego, w dniu swoich 30. urodzin, równo 8 miesięcy i 2 dni po upadku na Parken w Kopenhadze, piłkarskie serce Eriksena znowu zaczęło bić, gdy zadebiutował w towarzyskim meczu w barwach Brentford. Do prawdziwego piłkarskiego życia wrócił niespełna 2 tygodnie później, pojawiając się na murawie w oficjalnym meczu z Newcastle.
W kolejnych 10 spotkaniach zagrał już pełne 90 minut, zaliczył 4 asysty, a w wyjazdowym starciu z Chelsea zdobył pierwszą po powrocie bramkę, przyczyniając się do historycznej wygranej pszczół na Stamford Bridge. W międzyczasie wrócił też do swojej ukochanej reprezentacji Danii na towarzyskie mecze z Holandią i Serbią. I cóż to był za moment, gdy ledwie 2 minuty po wejściu na murawę przypomniał Duńczykom, za co go kochają.
Det er rigtig godt dansk spil her. Christian Eriksen! Christian Eriksen scorer simpelthen her!
Ale symboliczny był też mecz przeciwko Serbom, nie tylko rozgrywany dokładnie na tym samym obiekcie, na którym rok wcześniej mógł pożegnać się z życiem i okraszony kolejnym golem w narodowych barwach, ale i naznaczony faktem, że przed własną publicznością wyprowadził swoich kolegów w roli kapitana czerwono-białych. Dziś ciesząc się z powrotu nie tylko do pełni zdrowia, ale i formy, która uprawnia go do gry w drużynie Manchesteru United, z pewnością nie zapomni tamtych mrocznych czerwcowych chwil, jak i tego, co zawdzięcza angielskiemu Beniaminkowi, który dał mu szansę na powrót do życia.
Jeg kan huske, bolden rammer mig egentlig. Altså bolden kommer, og som gør, jeg kan huske, at jeg afleverer den tilbage, jeg føler nærmest med skinneben med knæet. Og så mærker jeg sådan lidt som sådan en krampeagtig i læggen, og så er jeg så væk.
Mimo że świeżo po tamtych wydarzeniach obiecał swojej dziewczynie, że już nigdy nie założy piłkarskich butów. A te będzie musiał wyczyścić na nowo przed tym, jak wybiegnie w nich na murawę Teatru Marzeń po podpisaniu 3-letniego kontraktu z Czerwonymi Diabłami.
Så den idé skal jeg væk fra folk om, at jeg skal falde om igen, for det er ikke planen. Det skal ikke være det, folk tænker på. Nej.
Po tym, jak w czerwcu ponownie błysnął w barwach Duńczyków w meczach z Francją, Austrią i Chorwacją, nie ma wątpliwości, że na Old Trafford, szczególnie w obecnej sytuacji, może okazać się sporym wzmocnieniem. Takiego zdania jest choćby Gary Neville, legenda United.
If you were any top six club that were looking at sort of a midfield three and you wanted a player to go in there and play 30 games for you in a, say, a squad type, he could play for City, he could play for Liverpool, he could play for any club in the top six.
Legendarny obrońca Czerwonych Diabłów ma też w pamięci mecz, który w minionym sezonie właśnie na Old Trafford Eriksen rozegrał w barwach Beniaminka.
To be fair, they played out here. United, I think one of the games United won. So Monday Night Football a few weeks ago. But some of Eriksen's passing in that game was out of this world on Old Trafford.
W Brentford udowodnił, że koszmar, który przeżył, jest już tylko bolesnym wspomnieniem. Teraz czas na nowy rozdział, który może okazać się idealnym dopełnieniem tej pięknej filmowej historii.
Z Erikiem ten Hagiem na ławce i Christianem Eriksenem w składzie, Czerwone Diabły spróbują przywrócić klubowi potęgę, która w ostatnich latach upadała na naszych oczach, ale o czym więcej możecie zobaczyć już w tym odcinku.